Co?
Siema, tutaj kolejny odcinek z serii tych trybów adwersarza. I zagra dzisiaj ze mną Lukas, Douglas, w takim składzie jak w ostatnim odcinku. I przeciwko Adrianowi i Rejowi.
No.
Siema.
Jo.
Dobra. W tym trybie chodzi...
Cześć.
A tak w ogóle to jest ostatnia drużyna wygrywa.
O.
O co w tym chodzi?
Rąk nie mam. Kozak.
Wbiliście 20 lajków, więc jest kolejny film. Chodzi o to, że oni idą po tym i musimy ich strącić, coś takiego. I oni muszą tam dojść do końca.
No powinno być łatwe.
Taki... Patrz. O kurde, spadłem.
Ty, ale długo rąk nie mam.
Jakby co do mnie, to pistolety masz do tego, żeby, wiesz, chodzić po krawędziach czy coś w tym stylu.
Dobra.
Dobra, no nie kryjcie się też. I biegną.
Ale to mają tak widzicie.
Mam ich. Nie.
<laughs>
Co teraz?
Mam go! Mam ich! Nie! Jaki fart! Ale mieliście farta.
Nie masz mnie!
No nie.
To czemu ja jestem jak wróciłem w górę?
Ej, wypadłem!
Sam prawie spadłem.
Wypadłem na sam dół.
To pewnie tam masz gdzieś wejście. No są wejście.
A no jest, dobra.
Albo przytrzymaj trójkąt.
No jest tu, nie.
To nabrałem się.
Ej, bo oni dojdą tam na końcu i wtedy mają broń.
<laughs> Wcale przytrzymał trójkąt.
No. I mnie wywaliło z auta.
A co jest na przykład?
No bo na niektórych trybach jest, że cię zwraca na spawna, a tutaj się wysiądzie z auta.
Jest! Mam go! Padł?
Nikt nie ma.
Ty, ale ja wszedłem do tego kontenerem.
Ale trik.
Ja cię zahaczyłem!
O
Nie,
Co?
kurde!
zaorał mnie.
Jest!
Jak?
O!
Nie!
Ale go w dwóch wzięliśmy. Essa.
Brawo panowie, nawet tego nie widziałem, ale
Kurczę.
Łatwo.
musiało to ładnie wyglądać.
A fajne to. Podoba mi się.
Metrów zabrakło, żeby mnie nie zrzucili.
A wy z tymi pistoletami możecie zabić kogoś?
Czemu to się dalej gra?
No.
<laughs> Ale robot, słyszycie, jak on wolno gada?
Tak.
Kto?
<laughs>
Ja? Korzystając z chwili, chciałbym też was zaprosić na Discorda i do zostawienia i
Jasne.
Pamiętajcie o hashtagu Radio Złe Głosy.
dokładnie i oddajcie Szymonowi pady. Nie wiem, czy wy oglądacie to przed live'em, po live'ie, bo sami nie wiemy. Okej. A my mamy tylko pistolet sygnałowy.
O, w T20 jeździmy.
A, to tym pistoletem nikogo nie zabijemy.
A nawet nie wiesz, co tym pistoletem się robi.
Żeby się... Olek.
Och, sam siebie wrzuciłem.
<laughs> Nie!
Easy.
Ej, czy wy widzieliście, co się stało? To będzie na odcinku teraz, co się stało. On mnie przewrócił, a on nade mną skoczył, Adrian.
On nie spadł? Jak Douglas przeżył?
Nie, to mnie tak przywalnąłeś.
Ja sobie przebiegłem, jak was nie było.
Nie, kumasz, że on mnie zahaczył i potem drugi... Szybko, szybko, biegnij, biegnij.
No, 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 biegnij.
O kurwa, to jest straszne. Zaraz ja się zacząłem skryć. Jadą!
Jak to się stało?
Co się stało? Jedzie kolejny.
No czemu nie da się wejść do środka?
Nie! Spadłem!
Mam go!
Chrisu, w tobie nadzieja. Chciałem
Naprawdę?
<laughs>
Czekaj, robię to. Szybko, nie jest!
Dawaj do mnie.
Dawaj na spokojnie, patrz na minimapę, czy jedzie, czy nie. No i teraz, teraz, teraz. Jedź, jedź, jedź. Spadł na dół jeden. Biegnij, biegnij, biegnij.
Co jest?
Szybko. Coś ty zrobił. <laughs> Coś ty zrobił.
Biegnij.
Ja biegam na ziemi, patrzcie, jestem na dole.
Co?
No, no bez kitu, jestem na dole.
No, w tym kontenerze jest.
Nie, ja spadłem na dół.
A ja widzę, że jesteś w kontenerze. Z tą czapeczkę ci wystaje.
No.
Kurde, jesteście głupi, to ja miałem ich tak nabrać.
Przecież ja wpadłem tam wcześniej i mówiłem, że wpadłem do kontenera.
Aha! Aha! Jedzie, jedzie, jedzie. Chowaj się. Jest. I teraz, teraz, szybko idziesz. Idziesz, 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 idziesz. Co, żebyś nie spadł. Uważaj!
Je! Mam go!
Nie!
Jest! Jest, dobrze! Mamy go!
Na samych końcach już praktycznie.
W dwójkę.
Yeah.
Fajnie, no, na tym trybie w ogóle nie mam rąk.
Ale, a ja... Krzywu, mam do ciebie pytanie.
Co?
Jaką fryzurę ma moja postać? Zobacz.
No, taką jak zawsze miałeś, czyli tą łysą i taki czarny placek na głowie.
A, <laughs> to zajebiście.
Ale szybko, bo oni tak... Mam Reju, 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 Reju!
Już.
Nie!
Dawaj Olek, dawaj Olek.
Nie, sam spadłem.
A! Pięknie.
Dlaczego sam spadłem?
O nie!
Ja nie mogę. O.
Z czego tak ładnie symbolicznie przyjechałem.
Nie!
Nie!
Ale to było łatwe teraz do zrobienia, a my tak zmościliśmy.
Mam go.
No ja byłem takim downem, nie? Mogłem w niego tak łatwo wjechać.
Dobra. Adwolt, Adwolt.
A, mam downa.
Kaj on jest?
No idź! Dawaj, dawaj. A nie strzelasz.
W kontenerze?
Nie, no stoi na górze. A on nie wie, że ja mogę się rozpędzić i go zrzucić.
On wtedy skoczy.
No teraz już wie.
Biegnie, biegnie, biegnie. Uuu, idealnie.
Nie!
Oje.
Oni tak
Kurde.
Pięknie.
nawet daleko jeszcze nie zaszli. Dobra, robimy ich teraz na luzie.
Jasne, jasne.
No to zobaczysz. I my wszyscy w trzech zginiemy, patrz.
Nie, uważaj! <laughs>
Łatwo.
Easy.
Stałem w główkę.
Dobrze.
Ale to było złe. Tak oni jadą w dwójkę.
No nie.
I teraz mogę szybko biec.
Dzięki, Adrian.
Sorry, Domi.
Biegnij, Olek, szybko, oni są na dole.
Kurde. Biegnij, biegnij, biegnij. Ja będę na siebie ich brał. Biegnij. Tylko nie spadnij.
No nie, mogłeś przebiec to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Plecy.
Jedzie, jeden jest po prawej. I on czeka na mnie. I idź, idź. Poświęcam się. Nie! Co się...
Nie!
Ale Olek to tak głupio zrobił.
Nie, co...
Ja nie wiedziałem, że on jest drugi.
Ja teraz nie mam szans.
Adrian, ale ja mam pomysł.
Dajesz no.
Staraj się go strącić, a ja mam lepszy pomysł.
Okej.
Ten tu jest. Uff, to jest straszny tryb.
Kurde, prawie.
Ja nie wiem, co oni planują. On tu stoi i czeka na mnie.
Dawaj, leć. Plecy.
Daj, daj, zdążysz, zdążysz, zdążysz! Dobrze!
Co się stało? Utknąłem.
No przecież to jest ten, tu się chowasz, no.
Aha, no nie.
Ty, czemu ty spadłeś na dół?
Szybko.
Nie! Nie!
Nie!
Nie!
Żyjesz! A, dobra.
Nie, nie żyję.
Jest.
Nie, nad głową mi prawie przeleciał.
Trąciłem go.
Leciutko.
Ja, Adrian, próbuję tam skoczyć.
Możecie też pisać w komentarzu, w jakim jesteście teamie. Team...
<laughs> Komentarzów.
<laughs> Dobra.
Nie możecie pisać komentarzów. Dziś egzamin z polskiego.
Spokojnie, Maty dzisiaj miał egzamin z polskiego.
No a było takie.
Przecież to już w innym odcinku mówiliśmy, to.
<laughs> Ale faktycznie.
<laughs> Teraz jesteśmy po egzaminach, wczoraj pisaliśmy angielski.
Nie. Niemiecki.
I dobrze... <laughs> Ja pisałem rosyjski.
A ja śląski.
Chrisu albańskiego.
No.
Widzicie.
A Foluś chujowego i tyle.
A ty gejowatego.
Nie, ja tenowego.
Dawajcie.
Ale go rozwaliłem pięknie.
Ta?
Wyczekane.
No wy
Bez sensu to było.
słabo i wam idzie, panowie. No co strzelasz? No dawaj. Bierz go ktoś od tyłu.
Jestem 1 na 3, o co chodzi wam?
Dobra, możemy czekać na czas, to wygramy i co? Jaki fajny.
No i co ci dodało? Nie! Sam spadłem!
<laughs>
U mnie to wyglądało, jakby cię ktoś popchnął.
Easy.
Prawie, prawie, prawie mnie zabił, nie? Bo prawie bym nie zdążył.
A Dominik się umie opanować i zostać w miejscu, ja nie, niestety.
No ale w ogóle Mati ma jakieś lagi, on się przeteleportował przed chwilą.
Haksy.
On się nie odzywa, to pewnie zaraz go wywali.
Haksy. No i mnie wywalił.
No.
Nie, pod nogi mnie podciął.
Jest!
Nie.
Jest!
Parciarz.
Udało mi się.
Kurwa.
O, Matiego zabrałeś.
No co?
Nie, to jest przerąbane. Olek, w tobie nadzieja.
Nie da się na to wskoczyć chyba.
O kurwa.
Dobra, wchodź, wchodź. Dobra, biegnij teraz, teraz biegnij, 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 biegnij.
Oni są na ziemi.
Jak najdalej się da, jak najdalej.
Biegnij, biegnij.
Ja ci powiem, kiedy się dawaj.
Jeden leży i nie wstaje. Drugi już tam jedzie.
I cały czas, biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, już jest na rampie, już nie wiem.
Jeszcze, jeszcze, dalej, dalej.
Prawie spadłem.
Dawaj, dawaj.
Nie!
Ale jest niepełnomyślny.
By to teraz bez zatrzymywania się.
No czekaj.
Jasne.
Dobra, dobra.
No i co teraz będzie się czaić?
No, a co? No biegnij, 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 biegnij.
I w dwójkę na ciebie się sami strącili.
No nie! <laughs> Dobra, spokojnie. Oni sami się też zabiją.
Jedenawczy.
Załamał się chyba. Oni biegną. O, Lukas wrócił.
No co?
Tam wszyscy na ciebie się patrzą.
No dawaj.
No i co wam? Kiwam w oko.
Ci w dupę. Ale nie wiem, czekaj, jak się rozpędzę na maksa.
Nie, miał być od pleców. Zaraz auto wybuchnie.
Nie! Myślałem, że wyżej pójdę.
Macie teraz szansę, jeden z was przeżyje, drugi nie. A, gówno.
Nie! Przez ciebie!
Sam się zabił.
Zablokowałeś mnie.
Typowe.
Ja nie.
Nie! I auto mi się pali.
Nie!
Jest, uciekłem z niego.
Okej, wiem.
No, ja tutaj próbuję wjechać na to. Mi chyba nie wychodzi.
Wiem. Dawaj, a nie stoisz.
Bait.
No nie! W tym momencie, w którym...
Się tak...
Kurde, w tym momencie, w którym się
Dajesz, dajesz.
Jak ktoś spadł z was?
zahamowałem do tyłu. Ale on już jest blisko, panowie, on to wygra.
Foluś, przyjedź po mnie, bo mi auto się pali.
Mam go!
Nie!
Nie!
Mam go!
Żyjesz, żyjesz.
On tu żyje, żyje, tu bierzcie go!
Żyję!
Wyciągaj ich, wyciągaj ich i zabij ze sztyletu.
Wywal go z tego auta! Ja go zrzuciłem. Metr przed tym ostatnim, ale on żyje dalej.
Zostaw mi go, zostaw.
Nie!
Nie, chciałem z nim na noże.
Ma to!
Brawo, panowie. Ale to byłoby...
Czemu przegraliśmy rozgrywkę?
Wygraliśmy!
Bez sensu.
Co?
Easy.
20 koła!
No to widzowie, ta ostatnia akcja dla was była.
Dobra, jeszcze się dostałem 30 tysięcy.
Pamiętajcie o zostawieniu lajka, subskrypcji. Lecimy po 300 subskrypcji. Elo. O, tutaj macie nas najlepszy.